Dobra, widzowie, robimy deala. Tysiąc łap w górę, sto subów i żeby mógł robić live'y, to tyle followersów. Robimy to. Tak, to wy chyba nie wiecie, kogo kupię. Dobra, tak, a na pierwszy rzut oka go kupuję.
Nap time.
Zobacz, ile mam gemów. No oczywiście jak mi starczy. Jeszcze na takiego oto typa. Na mecha Leona. Leoła. Leoła. No a więc dobra. U, to mój gra. Zobaczcie, jaki Tomek ma. Tomek trzy jeden trzy zero ma dobre rangi. siedemnasta, piętnasta, siedemnasta i na hiperce Dynamike'a. I siedemnasta Geja. I na... U, dobił się wreszcie. Spajku dziesiątą. Moim ulubionym chyba zadymiarzem Shelly. Nie wiem. Ma dużo pucharków, no trochę mało, ale spoko. To jest chyba nie wiem kto. Po prostu go znam. Bo zobaczcie, ja dzisiaj sobie kupiłem gemy i mam Sandy.
Nap time.
Leona. No i napiszcie w komentarzu, którego skina się opłaca. Tekina Leona, Sa...
Invisibility.
jak to się mówi, Shelly Leon? Nie wiem, ale ta kaczuszka, o, kaczuszka Leon. Srebrnych i złotych skinów się nie opłaca. Tylko nimi grają ten Bambiki, Dino Leon albo no w sumie tutaj już mamy deala. To deal musi być tyle. Musi. Musi to być. Musi. Żeby go kupiłem. Dobra, no to heja! Woo, woo.